Bracia kapłani, drogie siostry zakonne, klerycy, szanowny panie prezydencie Grodu Krzywoustego, dostojni reprezentanci władz miejskich i samorządowych, panie rektorze, drodzy katolicy świeccy, zwłaszcza chorzy i utrudzeni latami życia, łączący się z nami na modlitwie za pośrednictwem Katolickiego Radia Diecezji Płockiej. Wspominamy dzisiaj w liturgii świętego Barnabę. W 13 rozdziale Księgi Dziejów Apostolskich, której fragmenty za chwilę będziemy się wsłuchiwać, święty Łukasz wspomina: gdy wierni w Antiochii odprawiali publiczne nabożeństwa i pościli, rzekł Duch Święty: wyznaczcie mi już Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Wtedy po poście i modlitwie oraz po włożeniu na nich rąk wyprawili ich. W blaskach tej apostolskiej tradycji świętujemy dzisiaj złoty jubileusz włożenia rąk i posłania grona kapłanów naszej diecezji, z których dwóch zostało później następcami apostołów, a niemal wszyscy pozostali gorliwymi współpracownikami pasterzy płockich w dziele ewangelizacji. Dlatego z wielką radością pozdrawiam w naszej płockiej Bazylice Katedralnej czcigodnych jubilatów: księdza biskupa Andrzeja Suskiego, biskupa toruńskiego, księdza biskupa Romana Marcinkowskiego, biskupa pomocniczego diecezji płockiej, a także kolegów rocznikowych obchodzących złoty jubileusz księdza Józefa Kińskiego, księdza Wiesława Lipkę, księdza Jana Marońskiego, księdza Stanisława Pakiełę, księdza prałata Janusza Śniegockiego, księdza prałata Michała Woję, księdza prałata Ireneusza Wrzesińskiego. Jeszcze dziś, drogi biskupie Andrzeju, brzmią mi w uszach słowa pierwszego listu pasterskiego biskupa nowomiejskiego, które kilkakrotnie powtarzałeś w homilii wygłoszonej w tej katedrze podczas Eucharystii zamykającej rok błogosławionego w naszej diecezji. Kocham was, bom wasz swojak.
Czuło się wtedy, że czynisz te słowa swoimi, że mówisz je również Ty do tego miasta, które jest także Twoim miastem, do tego kościoła, który jest także Twoim kościołem, do tego prezbiterium, który jest także Twoim prezbiterium. Kocham Was, bo wasz swojak. Tak, jesteś tutaj swojakiem i jako absolwent liceum imienia Stanisława Małachowskiego i Wyższego Seminarium Duchownego w Płocku, i jako wykładowca, i rektor tej uczelni, i jako biskup pomocniczy. Jesteś swojakiem, bo w tej katedrze z grobami Władysława Hermana i Bolesława Krzywoustego, w katedrze pamiętającej wielkich biskupów, a wśród nich trzech opromienionych palmą męczeństwa, odbyły się Twoje święcenia kapłańskie i święcenia biskupie. Jesteś swojakiem także dlatego, że wielce zasłużyłeś się po tym dziele utrwalania pamięci o nim, zwłaszcza o błogosławionym arcybiskupie Antonim Julianie. Jesteś swojakiem również w tym sensie, że diecezja, z której przybyłeś do Torunia, była diecezją matką utworzonego w połowie XIII wieku biskupstwa chełmińskiego. To z jego dziedzictwa w 1992 roku powstała diecezja toruńska, a ty zostałeś jej pierwszym pasterzem. Niech pracowicie i mądrze zasiewane przez Ciebie, drogi jubilacie, ziarna pokoju i dobra przynoszą wiele, wiele dojrzałych owoców wierze i kulturze Torunia i ziemi toruńskiej. Z tego ludu wzięty i dla niego ustanowiony. Z tej ziemi wzięty i dla niej ustanowiony. Z tego prezbiterium wzięty, dla niego ustanowiony. Może bez cienia wątpliwości powiedzieć o sobie także ksiądz biskup Roman Marcinkowski. Najdostojniejszy księże biskupie, nasz zacny, złoty jubilacie.
Świętujemy dzisiaj nie tylko 50 lat Twojej posługi kapłańskiej, ale także 30 lat posługi biskupiej, pełnionej u boku trzech kolejnych biskupów płockich. Ta posługa to troska o właściwy kształt katechezy, o głębokie przeżywanie sakramentów, zwłaszcza sakramentu bierzmowania w naszej diecezji i w Kościele w Polsce. To gorliwie pełniona funkcja opiekuna Legionu Maryi. To uczestnictwo w kapłaństwie tylu pokoleń księży naszej diecezji, począwszy od udzielania posług i święceń, przez lata pracy w seminarium, przez wizytacje i przyjaźnie, aż po kapłańskie pogrzeby. To przewodniczenie dziełu przygotowania katechizmu płockiego i tylu innych dzieł. To odważne gesty i rozważne słowa w dziele ekumenii. A przede wszystkim to tysiące kilometrów przemierzanych wzdłuż i wszerz diecezji. W codziennej posłudze biskupiej, z wciąż żywym i świeżym słowem. W myśl Twojej biskupiej dewizy Euntes docete. Idąc, nauczajcie. Idźcie i głoście z dzisiejszej Ewangelii. Niech Chrystus, dobry pasterz, przymnaża Ci, najdostojniejszy jubilacie, sił w tej posłudze. Niech prowadzi Cię dalej drogą świętości i męstwa. Niech darzy Cię zdrowiem i pokojem. W przededniu inauguracji nawiedzenia naszej diecezji przez Panią Jasnogórską chciejmy, umiłowani, przez jej matczyne dłonie ofiarować boskiemu pasterzowi dusz naszych posługiwanie wszystkich złotych jubilatów, a także siebie samych, swoją współpracę w dziele odkupienia świata przez przymierze z Bogiem. Wysłuchajmy teraz słów telegramu gratulacyjnego, które na ręce księdza biskupa Romana Marcinkowskiego przesłał z Watykanu papież Franciszek.
Czcigodnemu bratu Romanowi Adamowi Marcinkowskiemu, biskupowi tytularnemu Bulla Regia i biskupowi pomocniczemu płockiemu, świętującemu złoty jubileusz kapłański, gratulujemy gorliwej służby kapłańskiej i biskupiej, wypełnionej umiejętnie dobrem duchowym dla wiernych umiłowanej starożytnej diecezji płockiej, szczególnie w przepowiadaniu Ewangelii, administrowaniu sakramentów, nauczaniu katechezy, wizytowaniu parafii. Gdy tymczasem z uznaniem przyjmujemy jego miłość do Kościoła, wierność wobec magisterium, modlimy się o jak największe łaski za zasługi dla Kościoła i chętnie udzielamy apostolskiego błogosławieństwa, prosząc o wzajemną modlitwę w intencji naszej posługi Piotrowej. Podpisał papież Franciszek z siedzib watykańskich dnia 20 miesiąca maja roku pańskiego 2015.